Cześć moi drodzy, czas odsłonić kolejne karty. W poprzedniej części poznaliście Mare Gothicum, pierwsze perfumy w ramach serii bazującej na naturalnych składnikach z bursztynu. Tamten zapach był taki mocno morski, głębinowy, bardzo nietypowy. Dziś chcę Wam pokazać kolejne perfumy, które stworzyłem w ramach tego projektu. Tym razem będzie to coś kompletnie innego. Zostańcie proszę, za chwilę zaczynamy. Eridan to nazwa takiej prehistorycznej rzeki. Przed milionami lat, kiedy nie było jeszcze Morza Bałtyckiego, płynęła ona sobie właśnie w jego rejonie. Zaczynała się na północy, w obszarze dzisiejszej Skandynawii, a jej ujście było właśnie tutaj, słuchajcie, na Pomorzu Gdańskim, w rejonie Zatoki Gdańskiej. Jest ona o tyle wyjątkowa, że to właśnie jej nurt niegdyś przyniósł nam te wszystkie pokłady bursztynu bałtyckiego, które mamy obecnie. Można powiedzieć, że to dzięki Eridanowi Gdańsk zyskał ten taki przydomek bodaj najbardziej znanego, rozpoznawanego ośrodka obróbki handlu bursztynem. Ja jednak w samym zapachu nie chciałem interpretować rzeki, bardziej chciałem skupić się właśnie na Gdańsku. Jest to, słuchajcie, miasto, które przez wieki było prawdziwą potęgą handlu morskiego. W dużej mierze handlu i również rzemiosła właśnie bursztynem. Pamiętacie, jak wspominałem Wam o piżmie bursztynowym i o tym, jak ten składnik dosłownie zawojował swego czasu właśnie obszar Pomorza Gdańskiego? No to właśnie z niego uczyniłem główny element kompozycji Eridana. Chciałem, żeby ten zapach opowiadał o Gdańsku w przededniu swojej świetności, kiedy to miasto było jednym z głównych ośrodków handlowych na Bałtyku. Te wszystkie statki, żaglowce, które z różnych stron świata zawijały do Gdańska, żeby je jakoś odwzorować, posłużyłem się absolutem z dębu, które ma właśnie ten taki swój gęsty, słodki, bardzo szalenie elegancki wyraz. Chciałem odwzorować jakoś tych kupców, którzy krzątają się wokół strzelistych kamienic. Zbudowałem w tej kompozycji akord Goldwasser. To jest, słuchajcie, taki bardzo znany likier ziołowy tutaj właśnie na Pomorzu, który też ma swoją długą historię. Pewnie niejednokrotnie kupcy i kapitanowie, którzy odwiedzali Gdańsk, raczyli się w lokalnych tawernach właśnie takim likierem. I mamy tutaj też dużo nut, które symbolizują wszystkie te towary, które przewijały się niegdyś przez Gdańsk. W otwarciu mamy różowy pieprz i odrobinę innych przypraw. W sercu jest taki miękki, aksamitny zamsz, a w bazie taki gęsty, słodki, delikatny, gładki miód. No i nad tym wszystkim góruje oczywiście to nasze piżmo bursztynowe, które też pewnie niejednokrotnie było na ulicach Gdańska wyczuwalne od jego mieszkańców czy też przybywających kupców. No dobra, słuchajcie, to weźmy się teraz wreszcie do wąchania.
Mm, otwarcie, słuchajcie, wita nas z taką złożoną, gładką, słodką ziołowością, głównie anyżem i rozmarynem. To jest właśnie ten nasz akord likieru Goldwasser. Natomiast go teraz fajnie kontruje ten nasz różowy pieprz, który w otwarciu nadaje też takiej ożywczości. I już teraz nawet jest gdzieś tam w tle wyczuwalne to nasze piżmo bursztynowe, zwłaszcza ten jego taki owocowy aspekt, który mi się najbardziej kojarzy z jeżynami. To piżmo, słuchajcie, też jest niesamowitym budulcem, niesamowitym spoiwem tej całej kompozycji. Bardzo mi ono pomogło przy pracy. Można powiedzieć, że stanowi trochę takie rusztowanie tych wszystkich elementów w zapachu, czyni tę, tą kompozycję taką bardzo spójną, taką bardzo dobrze zblendowaną. I teraz w miarę jak to piżmo dochodzi do głosu, zapach się stopniowo coraz bardziej ociepla, robi się taki bardziej elegancki, słodki. Teraz już wchodzi powoli też ten nasz absolut z dębu. Ja, słuchajcie, uwielbiam ten składnik. Dąb jest przepięknym drewnem, ma w sobie ten taki szalenie gęsty, oleisty, elegancki wymiar. Trochę mi się kojarzy z jakimiś takimi luksusowymi, pałacowymi, dawnymi meblami albo z jakimś trunkiem, który długo leżakował sobie w beczce. No i mamy też ten nasz zamsz, taki gładki, puchaty. Kto z Was kojarzy może w innych ko- moich kompozycjach zapach skóry, to ona zawsze była podana tak na szorstko, na surowo. Tutaj mamy przeciwieństwo, to jest taki bardzo wytworny, elegancki zapach skóry, który też jeszcze bardziej podbija tą właśnie taką bogatą, elegancką stronę tej kompozycji. No i w miarę jak dochodzi do głosu nasze piżmo bursztynowe, to wtedy dopiero czuć, jak bardzo ono jest, słuchajcie, wyjątkowe, jak bardzo też inne od takiego naturalnego piżma. Podobnie jak ono jest tak samo takie ciepłe, aksamitne, ale z drugiej strony jest w nim też coś takiego, takiego dusznego, wręcz bym powiedział trochę rustykalnego. Tak jak naturalne zwierzęce piżmo mi się kojarzy bardzo z zapachem ciała, tak to bursztynowe ma w sobie coś takiego bardziej, powiedziałbym, że wręcz futrzastego. Na pewno bardzo tutaj pasuje, czyni właśnie tą całą historię opowiedzianą przez te perfumy bardziej spójną. Ale okej, tradycyjnie, słuchajcie, zostawmy sobie teraz bloter na kilka chwil, wrócimy za kilka godzin i opowiem Wam, co można wyczuć w bazie. Okej, słuchajcie, minęło sześć godzin. Eridan akurat się rozwija trochę wolniej. Chciałem, żeby ten zapach był bardziej statyczny niż na przykład Mare Gothicum.
I teraz w bazie wita nas przede wszystkim taka gładka, ciepła, bardzo elegancka słodycz. Pojawia się teraz właśnie ta nuta miodu, który jest taki złocisty, taki lejący się, ale posiada też ten aspekt pyłku kwiatowego, wprowadza właśnie takie lekko kwiatowe wręcz akcenty do bazy. Natomiast to, co teraz się bardzo mocno zaznacza, to ten dąb, który teraz dopiero nabrał tej takiej siły, tej swojej takiej gęstej, oleistej drzewności. Część z Was może wręcz wyczuje tutaj tonkę, natomiast nie ma jej tutaj, to też jest właśnie efekt, który buduje ten nasz dąb. I mamy oczywiście to nasze piżmo bursztynowe, natomiast teraz, słuchajcie, ma się takie wrażenie, jakby ono się dosłownie stopiło z tym naszym dębem. Ta baza jest taka bardzo krągła, taka bardzo gładka, spójna. Nie ma tu żadnych takich fałszywych nut, nie ma żadnej amplitudy. Dzięki temu też projekcja tego zapachu na skórze jest taka bardzo równomierna. Mi się kojarzy osobiście, słuchajcie, ten zapach tak bardzo wieczorowo, jako coś, w czym możemy wyjść na przykład, nie wiem, do restauracji na obiad albo wręcz na jakiś bal. Jest też oczywiście o wiele łatwiejszy niż Mare Gothicum. Właściwie powiedziałbym, że wręcz jest to przeciwieństwo tamtego zapachu. Tak jak tamten był taki mokry, chłodny, szorstki, tak ten jest właśnie taki bardzo elegancki, ciepły, taki dostojny. Myślę, że nie trzeba być wcale bardzo zaznajomionym z niszą perfumową, żeby móc swobodnie go nosić. Nie jest to na pewno zapach trudny. Jest dosyć specyficzny właśnie przez to piżmo bursztynowe. Natomiast myślę, że nawet nie gustując w bardzo ciężkich, mocnych zapachach, będziemy w stanie czuć się w nim komfortowo. Zobaczcie jeszcze tylko proszę na flakon z bliska. Analogicznie jak poprzednio mamy tutaj korek z ceramiki, tym razem z jasnej. Na etykiecie zaś mamy tym razem motyw Neptuna, który też z pewnością kojarzy się z Gdańskiem. Etykiety tym razem wykonała pracownia Paper Concept z Wrocławia. Linkuję Wam w opisie też ich Instagram, żebyście zobaczyli, na jakich super maszynach to robią. Poprzednio Wam mówiłem, że będzie sto flakonów, tutaj w tym przypadku tak samo. Natomiast też obiecałem Wam, że pokażę, co jeszcze przygotowałem w tej edycji. Będą, słuchajcie, dostępne zestawy próbek, takie dwumilimetrowe, <laughs> ale też tym razem przygotowałem coś kompletnie nowego. Będą to, słuchajcie, takie Traveler Spray. One liczą sobie piętnaście mililitrów i będą dostępne też jako zestaw, czyli po piętnaście mililitrów każdego z tych zapachów w bursztynowej serii.
Uznałem, słuchajcie, że żeby jakoś wyróżnić osoby, które są ze mną na grupie dla fanów, chcę Wam udostępnić jako pierwszym już w przyszłym tygodniu dostępne do zamówienia zestawy próbek oraz te zestawy Traveler Spray. A dopiero po kilku tygodniach, jak już dokończę tworzenie flakonów, wtedy będą dostępne też pełne flakony już dla wszystkich, tak żeby też można było na spokojnie przetestować sobie te kompozycje, ewentualnie zastanowić się, czy chcecie sobie zaklepać te flakony w pełnej pojemności, zanim ewentualnie wyczerpie się nakład, gdyby było to tak szybko jak w poprzednich edycjach. Chyba że ktoś z Was już teraz wie, że bardzo chciałby tego Eridana u siebie w pełnym flakonie. Tradycyjnie napiszcie do mnie, odezwijcie się, a zaklepię Wam flakon. Dzięki wielkie, że jesteście i słyszymy się już niedługo, kiedy pokażę Wam trzeci i ostatni zapach z bursztynowej serii. Na razie, cześć.